Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zobaczymy, ile kryje się w tych 33 zdrapkach. Czy ktoś poprawnie wytypował kwotę? Za chwilę się przekonamy, także zabieram się za drapanie. Pierwsza zdrapeczka. I co my tu mamy? Szukamy, szukamy słonia. Szukamy słonia. Ja tak dziwnie będę drapał. Jest puchacz, ryba, owca i pingwin. I tutaj nie ma słonia. Drapiemy dalej. Drapiemy dalej. Jest słoń. Pokazał się słoń. Co tam dalej? Puchacz, pingwin i koza. Odłożymy tą zdrapeczkę na boczek. To jest numer 95. Jedziemy dalej. Widzę, że pingwin jest, królik jest, owca i rybka niestety. Kolejna zdrapeczka. Krab, motyl, koza, pingwin. W dalszym ciągu nie ma drugiego słonia. A szukamy przynajmniej, żeby parka była, nie? Pingwin, królik, ślimak i owca. Dalej drapiemy. Kolejna zdrapa. Motyl, pingwin, wiewióra i ryba. Ok. Pustak. Ciekawy jestem, ile osób trafi. Pingwin, motyl, koza i królik. Pustak. <laughs> Nie mogę. Plaga pustaków. Puchacz, rybka, ślimak i owca. Tylko jedna zdrapka na razie, ale jaja. Ale może jakaś gruba kwota tam będzie. Puchacz, królik, krab i ślimak. Idziemy dalej. Jest słoń, proszę Państwa. Ma bliźniaka. Słoń, wiewiór, królik i... Ło, no proszę, tutaj będziemy mnożyć razy 2. No super. 85. Dobra, idziemy dalej.
Jedziemy dalej. Rybka, pingwin, motyl i koza. Mamy na razie dwie wygrane zdrapy. Malutko, malutko. Motyl, owca, ślimak i krab. Królik, ślimak. Jest słoń. Trzecia wygrana zdrapa. Wow. Dobrze, trzecia wygrana zdrapeczka. Jedziemy dalej. Co tu jest? Wiewióra. O! Kolejny słoń. Wychodzą. Chcą się oswoić troszeczkę. Jest słoń, dobra. To już jest czwarta. Czwarta wygrana. Wiewióra, pingwin, ślimak i krab nie ma. Motyl, wiewiór, pingwin. Ja jestem ciekaw, czy ktoś trafi. Czy ktoś trafi tą kwotę. Pustak. O, jest kolejny słoń. No pięknie. Co tam? Koza, pingwin i rybka. Dobrze. Puchacz, pingwin, koza i krab. Puchacz, ślimak, królik i wiewióra. Pingwin, wiewióra, koza i rybka. Co my tu teraz mamy? Królik, owca, ślimak i koza. Jeszcze troszkę jest tych zdrapek. Może jeszcze z dwa słonie się pokażą. Motyl, ślimak, ryba, sowa, puchacz.
Co to jest? Wiewióra, ślimak, koza. Nie, owca, przepraszam. Owca i puchacz. Koza. Pierwszy raz tak drapię na dwóch kamerach, więc jestem troszkę taki rozbity. Pustak. O, jest słonik, proszę. Słonik, puchacz, ślimak i wiewióra. No to jest wygrana. Dobra. Musimy przyspieszyć, bo ile to może trwać. Motyl, pingwin, ślimak, owca. Wszyscy czekamy za wynikiem końcowym, ile się wydrapie. I zaraz będziemy sprawdzać, czy ktoś trafił. Ślimak, owca, wiewióra i puchacz. Koza. Jest słoń. Trochę tych wygranych jest. Puchacz. I drugi słoń, czyli tu mnożymy razy 2. No super. Wow. Musimy przyspieszyć, jednak 33 zdrapy trochę czasu zajmują. Owca, krab, koza i królik. I co my tu dalej mamy? Królik, krab, rybka i motyl. Jeszcze 3 zdrapy zostały, chyba 3. Ślimak, pingwin, puchacz, koza. Tak, przedostatnia zdrapa. Wiewióra, królik, krab, koza. Ostatnia zdrapa, szanowni państwo. Ostatnia zdrapa. Pingwin, krab, ślimak i motyl. Dobra, sprawdzamy wygrane, podliczamy wygrane, najważniejsze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 zdrapek na 33. 7 zdrapek na 33. Sprawdzamy, sprawdzamy. Pierwsza zdrapka ile dała? Tu jest jeden słoń.
Zetka. Liczcie Państwo, liczcie. Złotóweczka. Tu mnożymy razy 2. Uuu, 4 dychy, ale jajca, ale jaja. 4 dychy. Dobra, to już jest 41. 41. To jeszcze poszukamy tą drugą zdrapkę, co tam się mnożyło razy 2. Gdzie tam się mnożyło razy 2? Tu się jeszcze mnożyło razy 2. To jest 41 na razie, 41. No i tu mamy 2 złote, to jest 43. 43, ale się zdrapa trafiła. 43. Jedziemy dalej. 43 i złotówka. 44. 44. 44. 45. 45. Jedziemy dalej. 45. 46. 46 i ostatnia zdrapka. I ostatnia zdrapka. 47. Jeżeli ktoś trafił, ktoś wpisał w komentarzach kwotę 47 zł, otrzyma zdrapki za 47 zł. Wow, ładna kwota, trzeba przyznać. No, zdrapki za 33 jest 47. No to ogólnie draping jest na plusie. No to co? Sprawdzamy wyniki. Sprawdzamy wyniki. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.